Na mapach świata szukasz dróg, którymi pójdziesz, by znaleźć siebie wśród nieznanych ludzi, miejsc i krain. A twój dom jest właśnie tu.
Moje miasto, Gorzów Wielkopolski, w dwa tysiące siódmym roku obchodzi swoje siedemset pięćdziesiąte urodziny. A wszystko zaczęło się drugiego lipca tysiąc dwieście pięćdziesiątego siódmego roku, kiedy to margraf Johann pierwszy z dynastii askańskiej podpisał dokument, na mocy którego Albrecht de Luge został zobowiązany do założenia miasta o nazwie Landisberg Nowa. Gorzów, Landisberg Nowa, był jednym z pierwszych miast założonych nad Dolną Wartą. Stał się bardzo ważnym ośrodkiem handlowym i wytwórczym. W swej ponad siedmiosetletniej historii wielokrotnie był niszczony przez pożary i wojny, pustoszony przez zarazy. W tysiąc czterysta trzydziestym trzecim roku przeżył oblężenie husytów. W siedemnastym wieku przez kilkadziesiąt lat był pod szwedzką okupacją. Utrzymywał wojska rosyjskie w wojnie siedmioletniej, opłacał się kontrybucją armii Napoleona. Najtragiczniejszą z wojen okazała się jednak druga wojna światowa. Wojska hitlerowskie wysadziły oba mosty na Warcie, a oddziały Armii Radzieckiej spaliły Stare Miasto. trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Landsberg staje się Gorzowem. Od tej pory miasto szybko się rozwija. W połowie lat sześćdziesiątych liczy pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku zostaje stolicą województwa gorzowskiego. Dziś jest jedną z dwóch stolic województwa lubuskiego. Rok dwa tysiące siódmy jest dla mojego miasta czasem szczególnym. Gorzów obchodzi siedemset pięćdziesięciolecie lokacji. Z tej okazji do Gorzowa zjechali znamienici goście.
Szczególny, ponadczasowy wymiar ma wspólna inicjatywa byłych niemieckich mieszkańców miasta, Landsberczyków i współczesnych gorzowian, którzy ufundowali Dzwon Pokoju. Dzwon Pokoju jest symbolem polsko-niemieckiego pojednania, wybaczenia i nieustającego życzenia pokoju i współpracy między narodami. Jest znakiem ciągłości historii miasta bez względu na zawirowania losów mieszkańców, przynależność państwową. Jest dowodem przyjaźni i poszanowania przeszłości miasta i ludzi, mieszkańców Landisberg-Nowa, Landsberga, Gorzowa Wielkopolskiego, mieszkańców Europy. Dzwon to siedemset pięćdziesiąt lat istnienia Gorzowa. Po drugiej stronie Placu Grunwaldzkiego, na jego centralnej osi, znajduje się zupełnie nowy, jedyny w swoim rodzaju obiekt – Kapsuła Czasu. Nasze przesłanie do przyszłych pokoleń, które kiedyś będą mieszkać w Gorzowie. Kapsuła składa się z podziemnego pomieszczenia na depozyty i z wystającej na powierzchnię kopuły z brązu, na której znajdują się cztery daty. Rok założenia miasta tysiąc dwieście pięćdziesiąty siódmy, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, kiedy w Gorzowie zamieszkali Polacy, jubileuszowy rok dwa tysiące siódmy oraz rok otwarcia kopuły, czyli dwa tysiące sto siódmy. Kapsuła musi pozostać nienaruszona przynajmniej sto lat. Dopiero po upływie wieku będzie można do niej zajrzeć i zobaczyć pamiątki, które złożyli gorzowianie dla potomnych. Mieszkańcy włożyli do kapsuły to, co sami uważali za ważne. Własną biografię, historię rodziny, fotografię, wspomnienie o kimś ważnym.
Warto przynieść depozyt. Ta kapsuła może jednoczyć pokolenia. Kiedyś mój wnuk przyjdzie ze swoimi dziećmi i powie: tu są dokumenty, które składałem z waszym pradziadkiem.
Mamy nadzieję, że w dwa tysiące sto siódmym roku nasi pra, prawnukowie przyjdą tutaj, a otwierając kapsułę i przeglądając nasze przesłania do nich, poczują się dumni, że mieszkają w osiemset pięćdziesięcioletnim Gorzowie.